Premier Morawiecki wstrzymał wypłaty dodatków do pensji. To dla nas trudna sytuacja.
Ej,
Mają gołą pensję. Mają gołą pensję.
jeżeli wstrzymał wypłatę dodatków do pensji, to znaczy, że nie ma premii, tak.
Tak.
No to ci powiem, że ÜDT jest wkurwiony. Na maksa. Bo ten właśnie cały system, ja nie wiem, czy wiesz w ogóle zalążki takiego może nie sporu, ale takiej sprzeczki między mną a Ziółkowskim są takie, że ja byłem zwolennikiem wypieprzenia tych wszystkich fikcyjnych tabelek i wjebania wszystkiego do podstawy, nie? I w ten czas rzeczywiście jak ktoś się wykaże, to dostanie więcej, tak?
Mhm.
Ale żeby podstawa była taka, żeby nie brać, nie? Żeby, wiesz o co chodzi?
No.
Antykorupcyjna taka, wiesz. Dobra pensja, ale musisz się wykazać i jak podpadniesz, no to out, bezwzględnie, nie? No i teraz tak, <clears throat> a on nie. A on właśnie te tabelki, kurwa, żeby były, nie? Ja się zastanawiałem, po co mu te tabelki, nie? Ty, a wchodzę, wejdź sobie wejdź, jak ci to ściągnę, jak sprawdzisz sobie tabelkę dla centrali, na tym samym stanowisku wszyscy mają ponad 2 razy więcej, jak gdzie indziej w Polsce. Mało tego, żeby zostać inspektorem, tak, gdzie indziej, no to musisz się uczyć tak dalej.
Mhm.
To weź mi wytłumacz, jak to jest, że ktoś przychodzi do centrali i następnego dnia jest inspektorem.
<laughs> Ale myślę sobie, słuchaj, ale powiem inaczej, słuchaj, powiem ci tam pali o tym, ale słuchaj.
<laughs> Co? <laughs> No.
Tu będzie grubo, stary. Naprawdę będzie grubo.
Znaczy ja się nie cofnę przed niczym, nie? Powiem ci wprost, bo mnie wkurwili.
Ale teraz wyobraź sobie sytuację, że im odcięli pensję.
No to jak myślisz, kogo mają na myśli w tyłu głowy? Przez kogo?
To teraz pytanie za 100 punktów. Nie, nie no gdzie ty za 100 koronawirusem stoisz. To teraz będzie lepszy motyw. Z czego przeżyje Kulas?
O kurwa, będzie musiał willę sprzedać. Nie, będzie brał więcej łapówek.
Nie. Właśnie o to chodzi.
Ale jego jakoś nikt nie chce, wiesz. To jest jakieś nietykalne.
A może trzeba na niego więcej kwitów zebrać?
Ja ci powiem jedną rzecz. Jakby ktoś chciał naprawdę konkretne kwity, to ja bym podał adres, gdzie trzeba zapukać, do pana majora. On ma wszystkie jeszcze u siebie w domu. Naprawdę wydaje. On generalnie kulasa, jak słyszy w ogóle nazwisko, to kurwa przeładowuje od razu. Więc to nie jest jakiś problem.
No to pojedź do niego po kwity.
No przecież kurwa, no ale ja w ogóle, wiesz, kumasz, nie?
Dawid, teraz dopiero o tym mówisz?
Ale ja ci to mówiłem, kurwa, że byłem u gościa jego przełożonego. Ja mówiłem, o co chodziło.
No to jedź do niego i weź kwity.
No dobra, ruszę dupę.
To nie jutro, tylko dzisiaj.
On ma w papierach wpisane spowodowanie 2 samobójstw. Był sąd, nie? Nad nim. I mu, słuchaj...
No to dawaj to.
No, kurwa.
To Dawid, to teraz kończymy rozmowę i dzwonisz do niego i się umawiasz, kiedy możesz się spotkać. To jest ekspres.
No dobra.
No chodzi o twoją dupę.
Yo.